Witam Ciebie bardzo serdecznie już w drugim odcinku z serii Tworzymy grę dla Gimpera. Jest to gra Grand Theft Gimper dwa. No i dzisiaj Wam zaprezentuję drugi update, który yy, wdrożyłem w grę. Jest to ruch drogowy. No, taki sztuczna inteligencja, która yy, porusza pojazdami. Wygląda to mniej więcej w taki sposób, że mam tutaj yy, listę spawnów, które są oznaczone czerwoną taką kropką i taką listę punktów kontrolnych, które są oznaczone taką niebiesko-zieloną kropką, nie wiem jak to nazwać. I już Wam pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. Uruchomimy sobie grę. No i tak. Znajdujemy się w grze. Możemy się poruszać jak w poprzedniej wersji. No i pojazdy sobie jeżdżą po, po mapie. I tak, jeżeli wejdziemy sobie przed nasz, przed pojazd, wtedy on się zatrzyma. No i będzie czekał, aż my mu ustąpimy. I porusza się dalej. Pojazdy za nim również się zatrzymują. Nie wlatują w siebie jak jakieś debile. I wszystko działa na razie ok. No, w momencie do, dojazdu do tego punktu one tak dziwnie przeskakują. Myślę, że to nap- myślę, aby to naprawić, ale na razie działa to ok. Dobra. Przynajmniej nie wlatują w siebie jak w pierwszej części. Działa to mniej więcej tak, że mam tutaj taki y, pusty game object z punktami i ze spawnami. No i możemy sobie po prostu, y, powiedzmy, go skopiować. Gdzie? Skopiujemy sobie. Te dwa sobie wyłączę na, na teraz, żeby mi nie przeszkadzały. No i trzeba ustawić powiedzmy tutaj i dostosować do, do tej drogi te punkty. Myślę, że tu będzie wystarczy jeden spawn. Trzeba go ustawić mniej więcej na, na, na jego pasie. Mhm. Te dwa punkty. O, jeszcze raz. Tak. Te trzy na raz muszę wziąć, żeby yy, były ustawione w tej samej osi. Dobra, o tak. Jest dobrze. Teraz te punkty też, żeby były w tej samej osi. Ten możemy sobie usunąć i ten, bo tu jest taki mały odcinek, więc wystarczy jeden tylko spawn. No i tutaj w tej samej osi, żeby było mniej więcej na środku.
I tutaj sobie przestawimy te, te trzy. No i tak mniej więcej się tworzy ruch drogowy w takim małym miejscu. Tutaj są bardziej skomplikowane kształty, no ale też nie jakieś tragiczne. Tutaj sobie stworzymy trzy, żeby nie było tak pusto tutaj. Mhm. Tak, i ten jeszcze. Dobra. Zapiszmy sobie i przetestujmy. Dobra. No i mamy nasze ten. Trzeba oczywiście ograniczyć ich spawn, żeby nie spawnowały się nie wiadomo ile, żeby to później gry nie zacinało. Na razie działa to spoko. Więc tak, to by było na tyle w tym filmie. Ja bym się z wami już żegnał. Oj, zapomniałem, tak. Coś mi było, coś mi się nie zgadzało po prostu. Te spawny wyłączyłem. No i po prostu jeszcze jedno. Spawn jeden, on jest podłączony do tego naszego danego pojazdu. Jeżeli on zniknie, to wtedy się zespawnuje kolejny, żeby nie robić natłoku tych samochodów. Więc to było na tyle w tym odcinku. Był dość krótki, treściwy, dużo się nie zmieniło, ponieważ no nie mam tak dużo czasu nad pracą nad tą grą, no ale jak mam jakąś wolną chwilę, to coś tam dodaję, więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja bym się z wami żegnał, trzymajcie się, cześć.